Cześć, ja jestem Trazer i witam was bardzo serdecznie. Dziś porozmawiamy o minigrach. Jest to dość ciekawy temat, jako iż mało ludzi w ogóle w nie gra. Minigry służą przede wszystkim jako środek zarobku, a wszystko to w większości przypadków opiera się na F M-ach. I teraz rodzi się pytanie, dlaczego tak mało ludzi w nie gra? Moim zdaniem to wszystko tkwi w trudności tych gier. Nie są one proste i jeżeli miałeś, czy też miałaś przyjemność w nie zagrać, pewnie nieraz zdarzyło ci się pomyśleć, jak w ogóle jest to możliwe. Otóż jest to możliwe. Dla przykładu w kolejnej części tego filmu zaprezentuję wam moje umiejętności związane z minigrami, ale o tym nie teraz. Okej, więc teraz sobie pokrótce wytłumaczymy, jak najefektywniej na tym zarobić. Chodząc po Nostale często pewnie spotykacie się z drogowskazami porozstawianymi przez innych graczy. Czasem jest ich więcej, czasem mniej, nieraz może ich w ogóle nie być. Dlatego też proponuję grać w pory południowe, gdzie ludzi jest zdecydowanie najwięcej, także i drogowskazów powinno być mm, znacznie więcej. A, i przede wszystkim musimy posiadać pięćdziesiąty poziom postaci i co najmniej reputację przywódcy. Także myślę, że w tej chwili nikt z tym problemu nie będzie miał, bo w Nostale tak bardzo łatwo to wbić, że to jest zaledwie chwila. W większości przypadków, gdy klikniemy na przykładowy drogowskaz, ukaże nam się informacja, czy jest ten miniland i co oferuje w zamian za poprawne granie w te gry. Najlepiej znaleźć kogoś, kto oferuje największą stawkę spośród reszty minilandów. Pewnie zapytasz, ale jak to za poprawne granie? No otóż jest coś takiego jak poziomy nagród i jest ich pięć, tak? Przeważnie zawsze musi być spełniony wymóg, że musimy, mm, że m-, trzeba wykonać, e, dwadzieścia razy, tak, aż dwadzieścia ten piąty poziom. Czemu dwadzieścia? Dlatego też, że posiada, mm, że każda postać, każda nasza postać posiada swoje punkty produkcji, których standardowo ma dwa tysiące. I gdy robimy taki piąty poziom, odejmuje, mm, po odebraniu nagrody odejmuje nam po sto punktów. Także dwadzieścia razy, mm, za te dwa tysiące punktów możemy to zrobić. Po dwudziestu, po dwudziestu czterech godzinach, po jednym dniu, y, zostają one odnowione, także można robić raz na dzień coś takiego i mm, będzie jakiś, e, też zarobek z tego.
Tak naprawdę wykonanie tego dwadzieścia razy, w moim przypadku na tartaku to jakieś dwadzieścia minut, także nie ma co się przejmować. Najlepsze w tym wszystkim jest to, że wykonanie tego piątego poziomu, za wykonanie tego piątego poziomu otrzymujesz nagrodę i również mogą być to F M-y, to jest w tym najlepsze. Przejdźmy dalej. Klikając w tą minigrę ukaże nam się okno informacyjne. W tym przypadku, aby uzyskać piąty poziom, należy wbić osiemnaście tysięcy punktów. No, pomyślisz pewnie, że wow, ale dużo, przecież nie dam rady. Nie, tak naprawdę jest to chwila, za chwilę wam to też zaprezentuję. Mamy również całe objaśnienie gry. Warto się z tym zapoznać, żeby nie było żadnych problemów. No i oczywiście banalne sterowanie. Wykonanie czegoś takiego nie zajmuje nawet minutki. E, oczywiście <laughs> raz ten piąty poziom. Wystarczy dobrze opanować strzałki, a kombo samo wpada, tak? Chwila treningu i można łatwo dojść do perfekcji, także należy pamiętać o tym e, też, żeby nie spieprzyć sobie początku. E, dlaczego tak mówię? Ponieważ e, te kłody lecą coraz szybciej, co możecie zauważyć tutaj zaraz. E, jeżeli coś nam nie wyjdzie, łatwo możemy powtórzyć to bez straty punktów. Wystarczy, że po prostu przegramy, tak? W jakiś sposób i klikniemy stop. Tak, bez odbierania nagrody. Tak, bo jak odbierzemy nagrodę, to niestety punkty nam się tracą i, i niestety tak to, tak to można sobie przegrać. No ale jak klikniemy stop po przegranej grze, e, mm, punktów nam nie odejmie. No, no i co? Myślę, że opowiedziałem wystarczająco na ten temat. E, teraz pora na was, żebyście <laughs> spróbowali sobie. Um, no, jak dla mnie jest to bardzo łatwy i przyjemny sposób. Mm, łatwo się wychillować, tak. E, mówię wam, e, chwila, moment i combo opanujecie. E, od razu was chciałem przeprosić, że nie pokazałem wam więcej gier, tak, ale no, to, to też jest tak, że Tartak ogarnia ma reszty, to tak wiecie, tak, no nie bardzo, no ale pokazałem wam to na tyle i zaprezentowałem ile potrafię. Także to byłoby na tyle. No już niedługo kolejny materiał. Także żegnam się z wami i do zobaczenia w kolejnym materiale. Także zaczynamy. Tak, palce kładę na strzałki, żeby nie było i rozpoczynamy grę. Tak, i ta muzyczka taka. No i ogólnie musimy celować w środek, tak, żeby kombo się nabijało. Jak widzicie, mi to dość sprawnie idzie. Kombo leci. Punkty też zauważcie, jak szybko lecą, tak. Zobaczcie, zobaczcie, jakie to jest banalne. Kurde, z zamkniętymi oczami.